Rok dwa tysiące dziesiąty wypełniony był imprezami z okazji pięćset osiemdziesięciopięciolecia lokacji Ełku. Wiele się działo w sporcie, kulturze i w edukacji, ale przyszedł czas, by te urodziny zakończyć. Ostatnim punktem obchodów było zakopanie kufra pamięci, czyli nietypowej pamiątki naszych czasów.
Gdybyśmy zakopali na okres krótszy, wszyscy chcielibyśmy doczekać tej chwili, a dzisiaj wiemy, że większość z nas nie doczeka tej chwili i chcielibyśmy, żeby właśnie nasze dzieci, wnuki, prawnuki zobaczyły, jak Ełk wyglądał, jakie mieliśmy radości, jakie smutki. Myślę, że nie ma lepszego pomysłu na to, żeby zobaczyć, jak Ełk kiedyś funkcjonował, niż zakopanie właśnie takiej kapsuły.
Pamiątki były zbierane przez kilka miesięcy. W skrzyni zamknięto herb i flagę Ełku, wino, plakaty, płyty C D i D V D, prywatne pamiątki i listy, księgę z wpisami współczesnych Ełczan do przyszłych mieszkańców miasta oraz zdjęcia, w tym to z uczestnikami uroczystości zakopania. Kilkuletnie dziś dzieci, które były pod ratuszem, być może będą uczestniczyć w otwarciu kufra. Być może zobaczą to, co same przygotowały przyszłym pokoleniom.
Nasze prace i zdjęcie z moją grupą. Pamiątki.
Ja uważam, że fajny pomysł. Dzieci przynajmniej są zadowolone, bo mówią, mama, ty i tak już pewnie nie będziesz żyła.
Można tam sobie włożyć swoje zdjęcie.
Ale i dorośli nie szczędzili cennych rzeczy. W kufrze spoczął między innymi złoty medal Łukasza Makarewicza. Sportowiec wywalczył ten krążek w dwa tysiące dziewiątym roku, zdobywając Puchar Świata w kickboxingu.
E, bardzo cenny, tak, Puchar Świata, no nie byle co, ale za sześćdziesiąt pięć lat, jak otworzę skrzynię, może dzieci moich dzieci będą to oglądać, będą mówić o dziadek.
Kufer pamięci został zakopany przed Urzędem Miasta. O tym miejscu i dacie jego wydobycia przypomina specjalny kamień. Kufer ponownie ma być otwarty w dwa tysiące siedemdziesiątym piątym roku. Wtedy miasto będzie świętować dokładnie sześćset pięćdziesiątą rocznicę lokacji.